Cześć, znajdujemy się dzisiaj w szkole w Trzciance, niedaleko Opalenicy, w której uczniowie sami z własnej woli chcą zaprezentować swoje umiejętności oraz swoje maszyny przed osobami ze szkoły, ale również przed kamerami, co właśnie Państwo oglądacie i chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na ten film. Siema chłopaki, mogę wejść na sekundę? Mogę wejść na sekundę, tutaj popytać o różne rzeczy? Słuchajcie, niech najodważniejszy został, super. Słuchaj, powiesz mi coś o tej maszynie.
No to siedzimy w case'ie w Pumie 150. Od wczoraj już ma 203 konie. No i z tyłu mamy siewnik Väderstad Tempo T6.
A czemu ma 203 konie od dzisiaj czy od wczoraj? Co z nim zrobiliście?
No moc została podniesiona, żeby było mniejsze spalenie i żeby sobie lepiej radził w polu.
Okej,
Tu maszyna, no dojrzała maszyna, już ponad 18 lat ma, ale chodzi ładnie tutaj, zadbana maszynka jest i tu przyjechaliśmy z pługiem czteroskibowym i dzisiaj będziemy wykonywać orkę. Pierwszy raz będę wykonywał orkę na AgroShow w tym roku.
opowiedz mi coś o tej maszynie.
Jest to Claas Arion 630 z 2022 roku na wyposażeniu Cebis, na skrzyni HexaShift. Posiada ona 4 biegi i po 6 biegów na każdym zakresie.
Fendt Vario 312 Profi Plus z nawigacją do 2,5 cm, 123 konie mechaniczne i jest zaprzęgnięty, jak widzimy, ze zgrabiarką 7,2 metra do 8.
Znajdujemy się przy moim ciągniku, jest to Claas Celtis o mocy 110 koni. Jest wyposażony w ładowacz czołowy z chwytakiem do bel i również w przetrząsarkę do trawy, która oczywiście roztrząsa nam masę zieloną, żeby nam szybciej przesychała. Jest to ciągnik nie nowy, oczywiście używany z 2009 roku, ale możemy podejść dalej, bo już słychać trąbienia i tym oto akcentem zaczynamy nasze szkolne AgroShow.
Jak Państwo widzieliście, tak prezentują się tylko losowo wybrane przez nas maszyny. Jest ich o wiele więcej, ale to wszystko Państwo zobaczycie na filmie, na który zapraszamy. AgroShow 2023.